It all began in the year 1483.
Wszystko zaczęło się w 1483 roku.
It was a cold November night in the little town of Eisleben.
To była chłodna, listopadowa noc w małym mieście Eisleben.
The night watchman was making his last round at midnight.
Straż nocna robiła właśnie swój ostatni obchód przed północą.
It's dark in all the houses, but there is still a candle burning in the home of Hans and Margarete Luther.
We wszystkich oknach widać było już tylko ciemność, lecz w domu Hansa i Margaret Luther nadal paliła się świeczka.
Their son has been born.
Narodził im się syn. Będzie miał na imię Marcin.
His name will be Martin.
The years went by.
Upłynęło nieco czasu.
Martin is 5 now and has begun school.
Marcin ma już 5 lat i właśnie rozpoczął szkołę.
It's a long road, and during the cold winter days, he is carried all the way to school.
Droga do szkoły jest długa i w mroźne, zimowe dni ktoś musi go tam zanosić.
His parents want Martin to grow up to a successful man.
Rodzice chcą, aby Marcin wyrósł na człowieka sukcesu. Po 11 latach w szkołach w Mansfeld, Magdeburgu i Eisenach Marcin umie już czytać i pisać.
After 11 years in schools in Mansfeld, Magdeburg and Eisenach, Martin knows how to read, write and speak Latin fluently.
Mówi także płynnie po łacinie, co niewielu potrafi. Po łacinie mówi się także w kościołach, mimo że wiele osób jej nie rozumie.
Latin is the language they use in the churches, even though many can't understand it.
Nawet Biblia, Słowo Boże, jest tylko w języku łacińskim.
And the Word of God, the Bible, is available only in Latin. It is now the spring of 1501.
Jest już wiosna 1501 roku.
A clear blue sky is stretching over the many church towers of the city of Erfurt.
Jasno niebieskie niebo rozciąga się nad licznymi wieżami kościołów w mieście Erfurt.
Erfurt is a city known for its many churches.
Erfurt jest miastem słynącym z wielu kościołów.
Here Martin will study at the university.
Tutaj Marcin będzie studiował na uniwersytecie.
His dad wants him to be a lawyer.
Jego tata chce, aby został prawnikiem. W tych czasach wielu ludzi chodzi do kościoła, ale mimo to czują oni strach.
In these days, many people go to church, but they still live in fear, a fear of hell.
Strach przed piekłem.
No one can tell them for sure how to escape hell, to be saved and come to be with God in heaven instead.
Nikt nie jest w stanie powiedzieć im, jak mogą uciec od piekła i zostać zbawionymi do wiecznego życia z Bogiem w niebie.
Martin had thought a lot about this.
Marcin wiele o tym myślał.
What can a man do to go to heaven after death?
Co może zrobić człowiek, aby po śmierci trafić do nieba?
Jest lato 1505 roku.
It is now the summer of 1505. Martin is on his way back to Erfurt after having visited his parents.
Marcin wraca do Erfurt po tym, jak odwiedził swoich rodziców. Droga jest długa, więc Marcin ma wiele czasu na zastanowienie się nad kilkoma sprawami.
The road is long, and he has quite some time to ponder things. What do they really teach at the church?
Czego tak naprawdę uczy się w kościele?
They teach that man is born, grows up and dies.
Naucza się, że człowiek rodzi się, dorasta i umiera.
After that, God will punish him for all the bad things he's done.
Potem Pan Bóg ukarze go za złe rzeczy, które zrobił.
Because he's so occupied in his thoughts, he doesn't notice that the sky goes dark.
Ponieważ był pogrążony w swoich myślach, nie zauważył, że niebo spowiła ciemność.
He suddenly is right in the middle of a terrible
Nagle znalazł się w samym środku strasznej burzy.
Desperately he seeks for shelter, but finds nothing.
Desperacko szuka schronienia, jednak nie może go znaleźć.
O Boże w niebie, jestem grzesznikiem. Ty jesteś święty. Nie jestem w stanie Cię zadowolić. Boże, bądź łaskawy.
Oh God, be merciful! If I live through this,
Jeśli to przeżyję, zostanę mnichem i wstąpię do klasztoru.
Martin's parents are shocked, and his friends try to talk him out of it.
Rodzice Marcina są w szoku. Jego przyjaciel próbuje go odwieść od tej obietnicy, ale on pozostaje jej wierny.
Martin sticks to his promise. Just a few weeks later, he's at the Augustine monastery of Erfurt.
Kilka miesięcy później jest już w klasztorze Augustianów w Erfurt. Zanim zostanie mnichem, musi przejść przez próby.
Before he can become a monk, he needs to go through a time of testing. As a monk, he has to give away all his possessions.
Jako mnich musi oddać wszystko, co posiada.
He is not allowed to marry, and he has to follow the rules of the abbot.
Nie wolno mu się ożenić i musi przestrzegać zasad opactwa.
Because Martin follows the rules perfectly, he passes the test.
Ponieważ Marcin doskonale przestrzega zasad, przechodzi próbę.
Every night he arises to the early morning prayer at the monastery church, followed by Mass every morning and then 6 times more during the day.
Każdej nocy wstaje na wczesną modlitwę klasztorną. O 6 rano i jeszcze kilka kolejnych razy w ciągu dnia ma miejsce msza. Marcin regularnie pości.
Martin fasts regularly. Still he's sad and worried.
Nadal jest smutny i zmartwiony.
It seems like I cannot become a better person.
Wygląda na to, że nie mogę stać się lepszą osobą.
I still do bad things and think bad thoughts.
Nadal robię złe rzeczy i mam złe myśli.
And God is just.
Bóg jest sprawiedliwy.
He has to punish me for it.
Musi mnie za to ukarać. O, gdyby tylko nie był On tak sprawiedliwy i święty.
Oh, if only he was not just and holy.
O Boże w niebie.
Desperacko modli się na zimnej podłodze w swoim pokoju.
Desperately, Martin prays on the cold floor in his room. In the library of the monastery, Martin finds something to distract him from his sad thoughts.
W klasztornej bibliotece Marcin znajduje coś, co odciąga go od smutnych myśli.
Here there are valuable books, handwritten pages from the Church Fathers, and the Bible, the Word of God, in Latin.
Są tu pewne cenne księgi, setki tekstów ojców Kościoła i Biblia, Boże Słowo, po łacinie.
Now Martin is happy to have learned Latin in school.
Marcin cieszy się, że w szkole nauczył się łaciny.
He starts to memorize the scripture, page by page.
Zaczyna zapamiętywać Boże Słowo, strona po stronie.
If there is an answer to my questions, it has to be in this book.
Jeżeli istnieje odpowiedź na moje pytania, to musi być w tej księdze.
He studies hard and gains much knowledge.
Marcin uważnie studiuje i zdobywa wiedzę.
One day he is called upon by his superior.
Pewnego dnia jego przełożony wzywa go do siebie.
Bracie Marcinie, zostajesz wysłany na uniwersytet w Wittenberdze jako profesor.
In Wittenberg, Martin works really hard.
W Wittenberdze Marcin ciężko pracuje.
He still studies the Bible and gives lectures on this very special and fascinating book.
Nadal studiuje Biblię i naucza o niej.
Often he sits in his room late at night and reads.
Często czyta w swoim pokoju do późnej nocy.
In the candlelight, he reads Romans, a letter written by Paul to the Christians in Rome.
Przy świetle świecy czyta list napisany przez Pawła do Rzymian.
One verse says, "For in the gospel the righteousness of God is revealed, a righteousness that is by faith from first to last, just as it is written, the righteous will live by faith."
Jeden z wersetów brzmi: bo usprawiedliwienie Boże w niej bywa objawione, z wiary w wiarę. Jak napisano, a sprawiedliwy z wiary żyć będzie.
Romans chapter 1 verse 17.
Rzymian 1:17.
There it is again, God's righteousness.
I znów Boża sprawiedliwość. Nagle Marcin zrozumiał, co to oznacza.
Suddenly Martin understands what it means. The gospel, the good news of the Bible, tells us of a righteousness that God wants to give freely.
Ewangelia, dobra nowina Biblii, mówi o usprawiedliwieniu, które Bóg daje za darmo.
It is true, I am a sinner and I should be punished for my sins.
To prawda. Jestem grzesznikiem i powinienem ponieść karę, ale Bóg ukarał swojego własnego Syna, Jezusa, który cierpiał i umarł za mnie.
But God has put the punishment on his own son, Jesus, who suffered and died on the cross in my place. God doesn't want to punish me.
Bóg nie chce mnie karać.
God wants to give me his righteousness as a gift.
Bóg chce dać mi w prezencie całkowite usprawiedliwienie.
That makes me completely Justified.
A to wszystko z wiary.
And it's all by faith in Jesus Christ, who said, "Whoever believes in me shall live, even though they die."
Z wiary w Jezusa Chrystusa. Jak powiedziano, kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie.
Martin Luther is overwhelmed with joy.
Marcin Luter jest przepełniony radością. Nareszcie zrozumiał Bożą wiadomość z Biblii.
Finally, he understands God's message in the Bible. After this important discovery, Martin invites learned men to discuss the matter.
Po tym ważnym odkryciu Marcin zaprasza uczonych ludzi, aby o tym porozmawiać.
He writes down 95 sentences, or theses as they call them.
Zapisuje 95 zdań, tak zwanych tez.
To publish the theses, he nailed them to the door of Wittenberg Castle Church.
Przybija swoje tezy do drzwi kościoła w Wittenberdze. Tak publikowało się wtedy teksty.
That's how it was done in those days. Martin's 95 Theses gets the people's attention.
95 tez Marcina przyciąga uwagę ludzi.
They gather around to see what he's written.
Gromadzą się wokół, aby zobaczyć, co napisał.
Look, Dr.
Spójrz, doktor Luter przybił coś do drzwi.
Luther had nailed something up on the door.
To łacina.
It's in Latin. What does it say?
Co tam jest napisane?
Can anyone translate it into German?
Czy ktoś może to przetłumaczyć na niemiecki?
Wait, I'll try.
Zaczekaj, ja spróbuję.
Any truly repentant Christian has the right to full remission of penalty and guilt, even without indulgence letters.
Każdy prawdziwie pokutujący chrześcijanin ma prawo do całkowitego uwolnienia z grzechów i poczucia winy.
Co on miał na myśli?
I guess he's saying that we are given forgiveness from God by grace, not by paying money to the church.
Chyba chodzi mu o to, że otrzymujemy przebaczenie od Boga z łaski, a nie przez dawanie pieniędzy do kościoła.
Martin Luther's 95 Theses are translated, printed, and spread across Germany within just 2 weeks.
95 tez Marcina Lutra przetłumaczono, wydrukowano i rozesłano po Niemczech w zaledwie 2 tygodnie.
Many men in the church disapprove with Martin, since he says that the church's teaching are false.
Wielu mężów kościoła nie zgodziło się z Marcinem, ponieważ uważał on, że nauczanie w kościele jest fałszywe.
He's ordered to take the theses down, but by the time they are already spread, people are reading them and also other things he has written.
Kazano mu zdjąć tezy, ale zdążyły się one już rozpowszechnić. Ludzie czytają je wraz z innymi tekstami, które napisał.
It is now the spring of 1521, and a messenger is coming to Martin.
Jest wiosna 1521 roku, kiedy do Marcina przychodzi posłaniec.
I have an important message from the Emperor.
Mam ważną wiadomość od cesarza.
The Emperor wants Martin to come before the Imperial Diet at Worms, a city in Germany.
Cesarz chce, aby Marcin przybył na Sejm Cesarski w Wormacji, niemieckim mieście.
There Martin must explain what he means with his writings.
Marcin musi wyjaśnić, co miał na myśli w opublikowanych przez siebie tezach.
So Martin goes to Worms, even though he knows that many want to see him dead.
Marcin jedzie do Wormacji, mimo iż wie, że wielu chce jego śmierci.
But he also knows that God is with him.
Ale wie także, że Bóg jest z nim.
The Imperial Diet is a meeting with the most powerful people of the land.
Sejm Cesarski to spotkanie z najpotężniejszymi ludźmi w kraju.
Martin Luther is taken before the emperor.
Luter zostaje postawiony przed cesarzem.
Everything he has written is laid out on a table.
Wszystko, co napisał, zostaje wyłożone na stole.
The emperor's spokesman is interrogating Martin.
Rzecznik cesarza przesłuchuje Marcina.
Doktorze Marcinie Luter, czy to ty napisałeś te teksty? Tak, to ja.
Yes, I have.
Czy wyznajesz, że to, co napisałeś, jest kłamstwem?
To niebezpieczne pytanie.
This is the burning question. What will he answer?
Co odpowie?
Martin asks to have some more time to think about it.
Marcin prosi o więcej czasu na zastanowienie.
The emperor grants him a day.
Cesarz daje mu jeden dzień.
The next day he will get the same question again.
Następnego dnia ma usłyszeć to samo pytanie.
That night Martin can hardly sleep at all.
Tej nocy Marcin prawie nie śpi.
He prays.
Modli się.
Oh Lord, my God, help me.
O Panie, mój Boże, pomóż mi.
Let me stand firm in your truth.
Pomóż mi trwać w Twojej prawdzie.
And God is there for him.
I Bóg jest z nim.
He gives him courage and strength for the hardest day of his life.
Daje mu odwagę i siłę w najtrudniejszym dniu jego życia.
The next day Martin stands before the Imperial Diet again, and the Emperor's spokesman gives him a cold look.
Następnego dnia Marcin znów staje przed Sejmem Cesarskim, a rzecznik cesarza patrzy na niego chłodno.
What is your answer?
Jak brzmi odpowiedź?
Will you take back what you have written?
Czy cofasz to, co napisałeś?
I believe in the word of God.
Wierzę w Boże Słowo, więc nie mogę nic cofnąć.
Therefore I cannot change anything. God help me.
Niech mnie Bóg uchroni.
Amen.
Amen.
The Emperor is furious.
Cesarz jest wściekły.
Luther has to leave war.
Luter musi opuścić Wormację.
No one is allowed to help this rebellious monk.
Nikt nie może pomóc zbuntowanemu mnichowi. Ma zostać aresztowany.
He is going to be arrested. But God protects Luther and sees to that he can be taken to Wartburg Castle in secret, so his enemies cannot find him.
Ale Pan Bóg chroni Lutra, który w tajemnicy zostaje zabrany do zamku Wartburg, aby jego wrogowie go nie znaleźli.
While he's in Wartburg Castle, Martin uses the name Squire Jörg.
Przebywając w zamku Wartburg, Marcin używa imienia Squire Jörg. W zaledwie 11 tygodni tłumaczy na niemiecki drugą część Biblii, Nowy Testament.
In just 11 weeks, he translates the second part of the Bible, the New Testament, into German. Now more people in Germany can read the gospel, the good news about Jesus Christ.
Teraz inni Niemcy mogą czytać Ewangelię, dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie.
Later, Martin and his companions translate the Old Testament too.
Później Luter wraz ze swoimi przyjaciółmi przetłumaczy także Stary Testament, aby Niemcy mogli czytać całą Biblię w swoim własnym języku.
Now the Germans can read the whole Bible in their own language. Martin died in 1546, and up until now there have been many who, like him, know from the Bible.
Marcin zmarł w 1546 roku i do tej pory jest wiele osób, które tak jak on wiedzą z Biblii, że...
I do not deserve a place in heaven, but I know my sins are forgiven by God, because Jesus Christ paid for them when he died on the cross for me.
Nie zasługuję na miejsce w niebie, ale wiem, że Bóg wybaczył wszystkie moje grzechy, ponieważ Jezus Chrystus za nie zapłacił, umierając za mnie na krzyżu.
Czy ty również o tym wiesz?